Nauka i biznes to dwie dziedziny, które połączone ze sobą mają ogromny wpływ na to, co dzieje się wokół nas. Nie jest tajemnicą, że wiedza i technika, oczywiście wykorzystywane w odpowiedni sposób, nakręcają gospodarkę. Dobrze rozwijająca się gospodarka sprawia, że wszystkim nam żyje się lepiej. Transfer wiedzy do biznesu to zjawisko obserwowane na całym świecie. Parki naukowo-technologiczne rosną jak grzyby po deszczu. W Polsce na przestrzeni ostatnich kilku lat również można zauważyć, że biznes, nauka i technika jednoczą siły. W województwie lubuskim powstaje pierwszy park naukowo-technologiczny o nazwie Park Technologii i Logistyki Przemysłu Interior. Jego misją jest rozwój gospodarki opartej na wiedzy poprzez tworzenie efektywnych powiązań między nauką i biznesem oraz stymulowanie innowacyjnej przedsiębiorczości w otwartym środowisku partnerskiej współpracy. Pomysł na budowę parku Interior narodził się w 2009 roku podczas wizyty prezydenta Nowej Soli Wadima Tyszkiewicza w niemieckim Attendorn.
Tam zobaczyłem coś, co mnie bardzo mocno zainspirowało. Wiele lat temu przedsiębiorcy lokalni postanowili stworzyć coś takiego, co miało służyć przede wszystkim właśnie tym firmom. Powstał model, który próbuje w jakiś sposób przenieść na warunki polskie. Jest to podmiot, który z jednej strony szkoli, przygotowuje do zawodu przyszłych pracowników strefy przemysłowej właśnie w Niemczech, w miejscowości Attendorn, a jednocześnie produkuje i wytwarza, przez co sam na siebie zarabia.
Sprawdzone rozwiązania wykorzystywane przez sąsiadów zza Odry zainteresowały też władze województwa lubuskiego. Dzięki wielkiemu zaangażowaniu Urzędu Miasta Nowej Soli koncepcja budowy parku znalazła się na liście inwestycji kluczowych dla regionu i otrzymała dofinansowanie w wysokości 9 milionów złotych z Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Wartość całego projektu to blisko 23 miliony złotych.
Trzeba było stworzyć wniosek, ten wniosek obronić, tak? Ten wniosek musiał przejść ocenę formalną i merytoryczną i to zajęło nam cały 2010 rok.
Park Interior będzie działał w Nowosolskiej Strefie Aktywności Gospodarczej. Lokalizacja nie jest przypadkowa. Nowa Sól bardzo dynamicznie rozwija się gospodarczo. Ulokowały się tu światowe koncerny, m.in. z Niemiec, Francji, Japonii, Holandii czy Wielkiej Brytanii. Za Nową Solą przemawia też wiele innych aspektów. Silne tradycje przemysłowe, istniejący już park przemysłowy w postaci firm zlokalizowanych w strefie ekonomicznej i regionie nowosolskim oraz ciekawe położenie geograficzne.
Bliskość szlaków komunikacyjnych, bliskość granicy z Niemcami, Rzeka Odra, port, lotnisko w Babimoście, blisko Zielonej Góry z Uniwersytetem Zielonogórskim, który daje nam wsparcie, jeśli chodzi o potencjał naukowy. To wszystko skłoniło nas do podjęcia decyzji odnośnie tworzenia warunków do rozwijania przemysłu w oparciu o wiedzę.
Bardzo ważnym elementem całego przedsięwzięcia jest stworzenie bazy i warunków do kształcenia kadr, które zasilą nowosolski i regionalny przemysł. Interior nie tylko stworzy możliwości do poszerzenia kwalifikacji zawodowych pracowników już zatrudnionych. W swojej ofercie ma również usługi z zakresu doradztwa w tworzeniu i rozwoju przedsiębiorstw.
Chcielibyśmy podnieść poziom oferowanych usług, produktów, a to wiąże się z potrzebą budowania zespołów ludzkich na odpowiednio wyższym poziomie wykształcenia i edukacji. Dlatego związek pomiędzy Interiorem a Gedią, a innymi przedsiębiorstwami jest jednoznaczny.
Ważny jest również fakt, że infrastruktura parku Interior będzie udostępniona dla powstających innowacyjnych firm. Możliwość korzystania z zaplecza technicznego i laboratoryjnego parku pozwoli im na wdrożenie do produkcji nowoczesnych technologii.
Jednym z zadań Interiora jest wsparcie przedsiębiorstw, te, które dopiero będą powstawać, które nie mają jeszcze lokum. I tutaj Interior wyjdzie z ofertą na rynek, jeśli chodzi o takie pomieszczenia, w pełni wyposażone, umeblowane, z dostępem do internetu, z telefonem. Tak więc każdy przedsiębiorca, który będzie chciał rozpocząć działalność, będzie tutaj miał możliwość ulokowania się.
Dodatkowo Interior oferuje też dostęp do usług doradczych i szkoleniowych oraz pomoc w ubieganiu się o unijne środki. To wszystko sprawia, że powstający park Interior kształtuje się na nowoczesną instytucję wsparcia biznesu z doskonale przystosowaną infrastrukturą, która aktywnie będzie inicjować oraz inspirować do tworzenia innowacyjnych rozwiązań. Program współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz z budżetu państwa w ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013. Priorytet drugi. Stymulowanie wzrostu inwestycji w przedsiębiorstwach i wzmocnienie potencjału innowacyjnego. Działanie 2.4. Transfer badań nowoczesnych technologii i innowacji ze świata nauki do przedsiębiorstw. Fundusze europejskie dla rozwoju lubuskiego.